Rozmowa dnia.
A w naszym studiu?
Joanna Scheuring-Wielgus, posłanka Nowoczesnej. Dzień dobry.
Witam, dzień dobry.
Która też wstała razem ze słońcem dzisiaj o czwartej dziesięć.
No właśnie się dowiedziałam o tym o czwartej dziesięć, tak.
Pani pochwaliła. No to jest zupełnie naturalne, jak już się robi jasno, to człowiek wtedy otwiera oczy. My się bardzo cieszymy wtedy w sygnałach dnia, bo łatwiej nam wstać i jechać do radia. Czy będzie wspólna lista Nowoczesnej, Platformy i P S L u w wyborach samorządowych? Wczoraj mówił o tym Paweł Zalewski z Platformy. Wskazywał na początek na region, który będzie porządkował w imieniu partii, czyli Świętokrzyskie. Ale to jest kwestia, która w słowach polityków P O powraca co jakiś czas.
Tak, bo politycy P O bardzo chcą wyjść przez szereg i mówić o zjednoczonej opozycji, informując nas o tym, że coś robimy razem, a tego nie robimy razem. Ja przypomnę, że do wyborów samorządowych mamy jeszcze półtora roku, więc zobaczymy, co będzie. Zobaczymy, jaka będzie ordynacja, bo przypuszczamy, że Prawo i Sprawiedliwość któregoś dnia po prostu położy na stół nową ustawę o ordynacji i zobaczymy. No, na razie pracujemy, na razie przygotowujemy programy w poszczególnych naszych regionach i jeżeli trzeba będzie gdzieś zrobić wspólne listy, to tak. Natomiast my jako Nowoczesna na pewno przedstawimy programy Nowoczesnej na każdy region, na każde miasto i położymy swoją ofertę na stół. Jeżeli trzeba będzie wtedy tworzyć oczywiście wspólne listy.
Ale tych manewrów ze strony Platformy wymierzonych w Nowoczesną jest więcej. Kiedy państwo mieli własny, kiedy państwo mieli własny wniosek o odwołanie ministra Błaszczaka, to Platformie się nie podobał, potem przygotowali własny.
A dziwi się pan? Tak, przypomnę, że my w lutym już taki wniosek stworzyliśmy, zaprosiliśmy do tego, do składania podpisów P S L i Platformę Obywatelską. P S L podpisało nam, Platforma Obywatelska nie chciała i później po kilku miesiącach sama taki wniosek wystosowała. Znaczy to trochę pokazuje, jak mylne jest mówienie o zjednoczonej opozycji w ustach Platformy Obywatelskiej. Szkoda, że tak jest, bo moglibyśmy razem współdziałać w sprawach, które nas łączą, czyli w sprawach takich fundamentalnych. Natomiast no, w, Platforma Obywatelska, cóż, była taka, jest taka.
Ale trochę jej się opłaciło, bo jak patrzymy w sondaże, to ta strategia, żeby najpierw zmarginalizować Nowoczesną, a potem zająć się dopiero ostrym atakiem na PiS, przyniosła Platformie ponowny wzrost notowań w sondażach, a sondażowe kłopoty przyniosła Nowoczesnej.
Nie tak do końca. My popełniliśmy błędy wizerunkowe i P R-owe i się do tego przyznaliśmy, przeprosiliśmy za to. Natomiast nie popełniliśmy żadnych błędów programowych. Przypomnę, że w zasadzie od kampanii wyborczej cały czas mówimy to samo. Nie zmieniamy zdania, jesteśmy konsekwentni w tym, co robimy i jak się okazuje, jesteśmy najciężej pracującym klubem, pomimo tego, że jest nas mniej na przykład niż Platformy i Prawa i Sprawiedliwości. A przypomnę, że te wzrosty Platformy Obywatelskiej to nie jest zasługa jakichś fantastycznych działań Platformy Obywatelskiej w Sejmie, tylko raczej zasługa Donalda Tuska, który doprowadził do pikowania Platformy Obywatelskiej w sondażach. I poczekajmy jeszcze.
Sytuacja, jak wiemy, w polityce zmienna jest, tak jak pogoda w kwietniu czy w maju. I do, przez te półtora roku naprawdę może jeszcze się wywrócić scena polityczna. Na co liczę.
Pre- Prezydent Andrzej Duda już oficjalnie rozpoczął konsultacje konstytucyjne, tak trzeba, tak trzeba powiedzieć. Wczoraj prezydium Klubu Parlamentarnego Ruchu Kukiz piętnaście z Pawłem Kukizem odwiedziło pałac, tam niemal godzina rozmowy na temat tego, jak miałoby wyglądać referendum konstytucyjne. Może dwudniowe, pojawiła się taka sugestia, może z głosowaniem przez internet. Kiedy, na kiedy Nowoczesna została zaproszona? Została już zaproszona do pałacu, czy jeszcze nie?
Nowoczesna nie została zaproszona i Nowoczesna raczej nie skorzysta z zaproszenia prezydenta Andrzeja Dudy. Dzisiaj mamy zarząd i podejmiemy ostateczną decyzję. Ja niestety patrzę na to um, nie z jakąś nadzieją na działania prezydenta Andrzeja Dudy, tylko raczej z niepokojem. Ewidentnie widać, że prezydent Andrzej Duda szuka jakiegoś punktu zaczepienia i szuka jakiegoś takiego um, pomysłu na to, jak się odbić od swojego wizerunku tak zwanego Adriana z ucha prezesa. I to akurat, że było wczoraj spotkanie Kukiza z prezydentem Andrzejem Dudy, no pokazuje raczej oficjalne spotkanie z nieoficjalnym koalicjantem, bo y, przypomnę, że Kukiz piętnaście jest koalicjantem Prawa i Sprawiedliwości, chociaż w ogóle nie chcę o tym mówić. A my wielokrotnie prosiliśmy Kukiz piętnaście, aby się w końcu y, jasno określili, bo fakty są takie, że głosują dosłownie prawie w każdym głosowaniu tak samo jak Kukiz piętnaście, jak Prawo i Sprawiedliwość i współpracują po prostu z, z ugrupowaniem Jarosława Kaczyńskiego.
Ale to znaczy, że Nowoczesna uważa, że w ogóle nie jest tam potrzebna w tej chwili debata o zmianie konstytucji, czy mają, czy, czy mają państwo podejrzenia dlatego, dlatego, że z tego, a nie innego ośrodka politycznego wychodzi ta propozycja?
Dokładnie. Ja zwrócę uwagę na to i przypomnę, w jaki sposób dowiedzieliśmy się o tym rzekomym referendum. Po prostu prezydent Andrzej Duda nagle wyskoczył z takim pomysłem i zaskoczył nie tylko w opozycji, ale również swoich kolegów z Prawa i Sprawiedliwości. W sytuacji...
A to chyba powinno być dobrze, skoro zaskoczył swoich kolegów z Prawa i Sprawiedliwości, skoro ciągle mu się zarzuca, że jest za bardzo zależny od ośrodka politycznego innego.
Nie, ja myślę, że... Nie, ja, ja, ja myślę, że on sam, przynajmniej tak to wygląda, ponieważ wie pan, można powiedzieć, że zrobię referendum, ale jeżeli zrobię referendum, to powinien, powinien od razu powiedzieć jak, jakie to będą pytania, bo na razie to jesteśmy w takiej sytuacji gdybania o tym. Natomiast y, mamy sytuację polityczną bardzo nieciekawą w Polsce, ponieważ jesteśmy bardzo podzieleni. I ja nie wyobrażam sobie w ogóle debaty na temat konstytucji w, w tym czasie, dlatego że tutaj naprawdę potrzeba y, rozmów, takich przy okrągłych stole, rozmów, które będą jednoczyć, rozmów, które wypracują bardzo dobry dokument, nie dla większości, ale dla wszystkich ugrupowań i dla wszystkich obywateli.
Czyli najpierw obniżenie temperatury sporu politycznego, a potem dyskusja nad konstytucją dopiero?
Bardzo bym chciała. Tak, pro, proszę zwrócić uwagę na to, w jaki sposób powstawała konstytucja, która teraz obowiązuje. Te konsultacje trwały, teraz tak strzelam, bo nie pamiętam, pięć sześć lat chyba i dopiero była wtedy uchwalona. Proszę zwrócić uwagę, co się dzieje teraz.
Ale, ale też została przyjęta, ale też została przyjęta przez parlament, w którym spora część wyborców nie była reprezentowana. I kiedy popatrzymy sobie na przykład na przewagę, jaką została przyjęta przez Zgromadzenie Narodowe, to tam właściwie Dziewięć głosów na dziesięć było za, a jak popatrzymy na to, jak Polacy głosowali wtedy w referendum, to okaże się, że siły były bardzo wyrównane, bo tam kilkaset tysięcy głosów zdecydowało o przyjęciu tej konstytucji.
Mhm. Mhm.
To pokazuje tą różnicę między układem sił w parlamencie, który nad konstytucją pracował, a, a układem sił wśród wyborców, którzy tę konstytucję przyjmowali.
Tak, ale ta konstytucja była jednak sukcesem. Przypomnę, że na przykład z naszej konstytucji jakby przykład wzięła na przykład Ukraina, tworząc swoją. Natomiast ja przypomnę tylko, że Prawo i Sprawiedliwość już publikowało swój pomysł na konstytucję i przypomnę, że tam były na przykład takie, takie zapisy mówiące o tym, że życie zaczyna się od poczęcia. Było, były też takie zapisy, które jasno definiowały Polskę jako kraj wyznaniowy, a nie kraj świecki. I było mnóstwo takich zapisów, które, z którymi my się nie zgadzamy. Natomiast to nie jest istotne. Istotne jest to, że o konstytucji, o ważnym dokumencie dla Polek i dla Polaków powinniśmy rozmawiać będąc w zgodzie, a nie w takiej sytuacji, kiedy społeczeństwo mamy podzielone. Mamy naprawdę podzielone społeczeństwo.
A drugie referendum, o którym mówił najpierw Paweł Kukiz, a teraz mówi Andrzej Duda, prezydent Duda, czyli już w sprawie przyjmowania uchodźców.
Przypomnę, że Paweł Kukiz ogłosił zbieranie podpisów pod referendum swoim w styczniu chyba zeszłego roku i jakoś nie idzie im zbieranie podpisów.
No mówił wczoraj tu w tym studio, że ponad czterysta tysięcy na razie mają.
No tak, no ale minął rok. My zebraliśmy podpisy pod referendum edukacyjnym w niecałe trzy miesiące i bardzo bym chciała, aby prezydent Andrzej Duda zajął się tym referendum, aby poparł Polki i Polaków, jeżeli chodzi o referendum edukacyjne, a nie tworzył jakby kolejnego. Uważam, że to jest kompletnie niepotrzebne, nie w tym czasie, dlatego że Prawo i Sprawiedliwość, co pokazała nam kampania, kampania y, polityczna, kampania y, parlamentarna, chciałby wykorzystać po raz kolejny temat uchodźców do swoich politycznych celów. To nie jest czas i miejsce.
Podoba się pani, pani zdjęcie w dzisiejszym Fakcie na piątej stronie?
Tak właśnie pan mi pokazał.
Widziała, tam pokazałem, tak.
No tak, tak, tak widzę. No.
Nie no, to jest całkiem dużo miejsca. Jak to niektórzy specjaliści mówią od, od, od P R-u, że źle czy dobrze, nieważne jak piszą, grunt, żeby nazwiska nie przekręcili. Nazwiska nie przekręcili, ale dali taki tytuł. Uniknęła aresztu na weselu kompromitacja posłanki Nowoczesnej i wytykają. Dlaczego się pani tłumaczyła, że nie jest zatrzymana na krakowskim przedmieściu podczas miesięcznicy, bo taki, taki tweet został przez panią wysłany, jestem cała i zdrowa, podczas kiedy pani tam wcale na tym krakowskim przedmieściu nie była, tylko bawiła się na weselu w tym czasie.
Mhm. Przypomnę, że informacja o tym, że zostałam aresztowana, dowiedziałam się o tym gdzieś o wpół do dwunastej w nocy. Napisali o tym dziennikarze, więc tak, dziennikarze Onetu, później Rzeczpospolita.
Dziennikarze Onetu dokładnie.
Sama byłam zaskoczona telefonami, więc poprosiłam dyrektora swojego biura, żeby po prostu napisał, że wszystko jest ze mną okej, dlatego że zaczęła do mnie dzwonić rodzina, tak? Czy, czy, czy wszystko ze mną jest w porządku.
Czyli to była reakcja na fake newsa, na, na fałszywą wiadomość Onetu.
Tak, wie pan, znaczy dla mnie w ogóle żenujące jest to, że od czterech dni dziennikarze właśnie tabloidów zajmują się posłanką Scheuring-Wielgus, która nic nie napisała, tylko musiała dementować fake news dziennikarzy, a nie zajmują się stoma osobami, które zostały zatrzymane i teraz będą odpowiadały przed sądem.
No ale jak się przekracza prawo, to, to, to się z reguły, to można się spodziewać konsekwencji. Może pani na przykład uważać, że w jakimś miejscu niepotrzebnie stoi znak zakazu prędkości, bo tam jest <clears throat> bardzo bezpiecznie, ale jak pani przekroczy ten, ten zakaz prędkości, no to czeka panią mandat. No to tak to jest z prawem po prostu.
Pan uważa, pan uważa, że zostało przekroczone prawo, a ja się z tym nie zgadzam, dlatego że uważam, że ustawa o zgromadzeniach, która została przyjęta przez Prawo i Sprawiedliwość kilka miesięcy temu, jest niezgodna z prawem, jest bezprawiem i obywatele R P, którzy przychodzą każdego dziesiątego miesiąca, każdego dziesiątego miesiąca w, pod Pałac Prezydencki, przychodzą z białymi różami, ponieważ chcą wyrazić swój sprzeciw na nie tylko tę ustawę, ale również na łamanie prawa przez Jarosława Kaczyńskiego.
Ale to jest bardzo niebezpieczny precedens, o którym pani mówi, bo jeśli obywatele będą sobie wybierali, które ustawy ich zdaniem są zgodne z prawem, a które nie są zgodne z prawem, no to to jest początek wielkiego chaosu.
Ale my mówimy o ustawie o zgromadzeniach. Każdy obywatel ma prawo manifestować. A ja przypomnę, że ustawa została tak naprawdę napisana pod Jarosława Kaczyńskiego. To jest prawo napisane pod Jarosława Kaczyńskiego po to, aby on mógł swobodnie dziesiątego każdego miesiąca stawać na krakowskim przedmieściu i szczuć społeczeństwo polskie.
Ale, ale co innego manifestować, co innego manifestować, a co innego przeszkadzać innym w manifestowaniu. Nikt nikomu nie broni manifestować.
Ale każdy ma prawo do kontrmanifestacji, natomiast w tej ustawie jest zapis, który nie obowiązuje nigdzie w Europie, który mówi o tym, że można mieć, w, w, można zapisać i zgłosić ustawy cykliczne. To jest niezgodne z Europejską Kartą Praw Człowieka. O tym też mówił rzecznik e, praw obywatelskich Adam Bodnar. I powtórzę, prawo, to prawo o zgromadzeniach zostało przygotowane pod Jarosława Kaczyńskiego. I to jest w ogóle jakiś absurd, który istnieje w Europie.
To na koniec jeszcze pytanie na Toruń, bo dzisiaj pani wraca do swojego miasta. Szykuje, szykuje się pani do tego, żeby na prezydenta Torunia kandydować z ramienia Nowoczesnej?
Ukochanego miasta. Zobaczymy, co będzie. Szykuję się na to, żeby odbić Toruń w wyborach samorządowych.
Mówiła Joanna Scheuring Wielgus, posłanka Nowoczesnej, gość Sygnałów Dnia w Radiowej Jedynce.
Dziękuję serdecznie.
Dziękuję.
Dziękuję serdecznie.
Dwadzieścia siedem po siódmej.
Była to rozmowa dnia.